Ciągle piorunami strzelasz we mnie, gdy moje zdanie nie zgadza z twoim zdaniem się. Kompleksy z wyglądu i pretensje do świata, że jest podły masz, tak jak ja. Twoja twarz ciągle smutna we łzach lub wściekła i zła. Gdy pytam, czy dobrze ze mną czujesz się, tak odpowiedź jest. A ja kocham cię za to, jaka jesteś. W tobie jest, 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 w tobie jest to coś. Ona ma na imię miłość. Przy tobie każdy dzień, każda noc. Wysoka i płaska, mój kobiety ideał. Przyciąga cię jak magnes dobro. Ona ma na imię miłość i narazki proszę o won. Choć czasem ogniem spali, kocham tylko cię. Robisz nietykalne, nieosiągalne. Dobro działa na ciebie jak na pszczoły miód. Jestem cała twoja, tylko w me zakochane oczy. Spójrz, ona ma na imię miłość. Kiedy ja pomysł pójść nad morze mam, ty wolisz swoje podziemia i żadna siła nie wyciągnie cię z nich i tak sprawiasz mi nie do opisania ból, by potem tak samo mocno złagodzić go znów. Jedyne, co umiesz robić, to kłócić z byłą się, każdemu robić na złość. I gdy pytam, czy dobrze ze mną czujesz się tak, odpowiedź jest. A ja kocham cię za to, jaka jesteś. W tobie jest, w tobie jest, w tobie jest, w tobie jest to coś. Ona ma na imię miłość. Przy tobie każdy dzień i każda noc. Wysoka i płaska, mój kobiety ideał. Przyciąga cię jak magnes dobro. Ona ma na imię miłość. I narazki proszę o won. Choć czasem ogniem spali. Kocham tylko cię. Robisz nietykalne, nieosiągalne. Dobro działa na ciebie jak na pszczoły miód. Jestem cała twoja, tylko w me zakochane oczy spójrz. Ona ma na imię miłość. Ona ma na imię miłość.